No cóż, za nami ostatni taniec reprezentacji Polski na Euro 2024. Tutaj w Dortmundzie zagraliśmy z Francją, jak to niestety bywało już w przeszłości, o honor. Gorąco było od samego rana, nie tylko na termometrach, ale również tutaj na stadionie. Spotkaliśmy przed meczem i w trakcie kilka ciekawych osób, porozmawialiśmy z nimi, więc mam nadzieję, że będziecie dobrze się bawić, oglądając naszego vloga. Jak oceniasz występ Polaków na tych mistrzostwach?
No my ogólnie lubimy się tak zachwycać jakimiś małymi fragmentami, że tu gdzieś zagraliśmy fajnie, no ale w ostatecznym rozrachunku 0 punktów i dzisiaj mogą być ciężary, zerowy dorobek i znowu będziemy zbierali doświadczenie. Ja słyszę, że my ciągle zbieramy doświadczenie, z tego doświadczenia nic nie wynika.
Co u Łukasza Szukały? Co robi?
Wszystko dobrze. Życie dobrze, rodzina zdrowa, mój mały, 5 lat, Borys Szukała.
Borys Szukała, przyszły reprezentant Polski?
No, bramkarz chyba, bo jest duży jest, duży. Mamy dobrych bramkarzy.
Trzymam cię za słowo. Potężny Tomasz Włodarczyk.
Witam serdecznie.
Ależ on jest potężny. Jak tam meczyki przed meczem?
Bardzo dobrze.
Sztosik?
Mecz o honor, walczymy.
Co robicie? Macie nowego eksperta?
Szukaliśmy na misji zleconej od Michała Probierza nowego środkowego obrońcy i wpadliśmy na Marcina Kamińskiego.
I jest. A, bo myślałem, że mówisz o Wiśni.
Nie, nie, nie. Wpadliśmy na Marcina Kamińskiego. Także powołanie już we wrześniu.
Czekamy.
Zobaczymy, co z tego będzie.
Newsa pierwszego na meczykach zobaczymy.
Tak jest. Do zobaczenia. Trzymajcie się, dobrej zabawy.
Ciao, Kamyko. Biegasz dzisiaj na boicho? Sporo polskich kibiców, bo generalnie tutaj w Zagłębiu Ruhry, w Dortmundzie, w Bochum, w Gelsenkirchen jest bardzo dużo tej Polonii, więc no po raz kolejny trzeba powiedzieć, że tak jak Hamburg był nasz i Berlin był nasz, taki chyba Dortmund też będzie nasz.
Stały bywalec loży VIP na Borussii.
Tak jest, tak jest.
Który to raz?
No myślę dzisiaj 31, drugi, także były te piękne czasy i fajnie taki powrót do domu, no na pewno z Realem, na pewno z Manchesterem City, ale niezapomniany mecz to był na pewno z Malagą.
To jaki najlepszy meczek ksiądz tu widział? To co dzisiaj szczęście przyniesie ten stadion Polakom?
Wierzmy w to bardzo, bo to jest nasze miejsce, nasz stadion i idziemy po nasze.
Kuba, coś więcej powiedz. Piszczu, Błaszczu, pożegnanie.
7 września w Dortmundzie, na tym stadionie pożegnanie Kuby Błaszczykowskiego i Łukasza Piszczka. Mecz organizowany przez Borussię Dortmund. Wiele znakomitych piłkarskich osobowości, znakomici trenerzy. Na dzisiaj jeszcze nie wolno mówić, kto to będzie, ale na pewno wspaniałe piłkarskie widowisko się szykuje.
A tu było najsympatyczniej, jak do tej pory.
Tutaj to się nie można u was poruszać za bardzo. Ani na miasto wyjść, ani z hotelu wyjść.
Pozdrowienia od Łukasza.
Ja wiem, ale to wy tu dowodzicie troszeczkę.
Panowie, uśmiechniecie się?
Dobra, z tej strony? Dobra.
Mamy to.
Jest, dziękuję.
Łukasz Szukała, superstar. Jak się ogląda meczyk?
Dobrze.
Jaki będzie wynik?
1-0 Polska.
Brawo! Ale dobrze grają, co?
Bardzo dobrze. Emocje, walka, trochę szczęścia jeszcze i będzie dobrze.
I co? Miało być 1-0 dla Polski.
Jeszcze mamy szansę. 57 minuta. Potrzebujemy chyba charakter pokazać, nie?
I walczymy o 1-1.
O 1-1.
Od 1 do 10 Łukasz Skorupski?
10, absolutnie 10. Także tutaj nie ma o czym mówić. Wyciąga fenomenalne piłki. Tak jak powiedziałem, no, jak masz takiego bramkarza, no to możesz liczyć na jakiś remis, możesz liczyć nawet na zwycięstwo. Nasi byli dzisiaj blisko, więc naprawdę myślę, że tutaj też ustawienie składu trzeba pochwalić trenera, że chyba wyciągnął wnioski z meczu z Austrią i delegował zawodników, którzy grają w piłkę, którzy po prostu nie patrzą na fizyczność, na przygotowanie, bo tam są wszyscy dobrze przygotowani, ale grali w piłkę, trzymali tą piłkę, obrona jak grała głęboko, to nie dawała się po prostu wyciągać ze stref i to dzisiaj naprawdę wszystko zapracowało.
No i cóż, euro, euro i po euro, remisujemy na koniec z Francją. 1-1 to jest naprawdę godny wynik. Szkoda, że ten turniej nam się tak nie ułożył od samego początku, no ale co zostaje powiedzieć? Do zobaczenia na Mistrzostwach Europy za 4 lata.